Opowiem wam bajkę o tym, jak kot palił fajkę. Witajcie, cześć, Mateusz z tej strony, witam w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie będziemy analizować, jaka jest granica między grą a opowieścią. Na pewno słyszeliście ostatnio o grze Firewatch, bardzo sporo o, youtuberów, bardzo sporo. Bardzo duża liczba youtuberów e, nagrywała gameplay z tej gry. A, I tak naprawdę moje pytanie brzmi, co sądzicie o tej grze? Czy to jest gra? Już wam mówię, o co mi chodzi. Tak naprawdę, jeśli przyjrzycie się samej rozgrywce, tam jest bardzo ele- mało elementów mechaniki gry tak naprawdę. Tam trzeba iść od punktu A do punktu B i czasami jest jeszcze dialog, który się prowadzi z kilkoma opcjami wyboru. Mam tylko takie troszeczkę wrażenie, że niezależnie od tego, jaki wybór wybierzemy, nie wpływa to zupełnie na element rozgrywki. Czy to jest w takim razie gra, która nie posiada elementów mechaniki gry, która nie posiada tak naprawdę żadnego wpływu gracza na grę? A przynajmniej ja nie widziałem, osobiście nie grałem w tą grę, widziałem tylko filmiki na YouTubie i nie widziałem jakiegoś zasadniczego wpływu na rozgrywkę. No i oczywiście jeszcze trzeci aspekt tego typu gier to cena, którą musimy zapłacić za to, żeby się a, jakby zapoznać z tym tytułem. W związku z tym trzy powody, dla których myślę, że tego typu gry raczej nie znajdą się na moim kanale i raczej w nie nie pogram. Po pierwsze, cena. Tak jak już powiedziałem, czterdzieści dolarów Firewatch. A inny przykład gry Telltale Games, a, gdzie tam, prawda, one są wydawane w taki sposób, że jest wpierw pierwszy odcinek, a potem są cztery kolejne odcinki, które należy dokupić a, i też zapłacić tam całkiem sporą sumę. Mówię tu oczywiście na przykład o The Wolf Among Us, o Grze o Tron, Games of Thrones, o, blablabla. Oczywiście The Walking Dead, Tales from the Borderlands, ostatnio widziałem też jest Minecraft Story dla fanów Minecrafta, aczkolwiek te gry od Telltalesów są o tyle lepsze, że tam są pewne elementy rozgrywki i również wpływ ma gracz na to, co się dzieje w grze. Tam mamy kilka ścieżek, które się po prostu rozwidlają i różne efekty, różne rezultaty są w wyniku tych gier. A oczywiście z innych gier Life is Strange jeszcze tam był. A ostatnio widziałem troszeczkę inny typ gry, The Witness. Tam a, to nie jest tego typu historia opowiedziana, tam tak naprawdę jest jedna wielka wyspa i rozwiązujecie szereg zagadek logicznych, ale ona też kosztuje czterdzieści dolarów i tak zasadniczo nie oferuje nic więcej poza tymi zagadkami logicznymi, które opierają się na prowadzeniu ścieżki w labiryncie. No i też pytanie, czy jesteśmy w stanie za to zapłacić czterdzieści dolarów, ale to jest jakby osobny aspekt, bo to w sumie gra twórcy Braida i w sumie chętnie bym to pograł, ale na razie czterdzieści dolarów to za dużo i poczekam, aż się znajdzie w jakimś Humble Bundle. Wracając do tematu.
Druga rzecz to właśnie to, co powiedziałem, czyli ta możliwość wpływania na fabułę przez gracza, ta możliwość rozwijania się w różnych kierunkach i wpływu naszych decyzji w trakcie dialogu na element rozgrywki. Telltale robi to w miarę dobrze, tam faktycznie mamy wrażenie, że wpływamy na efekt, który się w grze później obrazuje, ale w tym Firewatchu, no przyznam się szczerze, że nie zwróciłem uwagi, żebyśmy mieli jakiś znaczący wpływ na to, co się w grze wydarzy później. Ona była bardzo, bardzo liniowa moim zdaniem. No i trzeci element, słuchajcie, tak zwane replayability, czyli możliwość powtórzenia rozgrywki i czerpania z tego przyjemności. Raz, jak już się zapoznacie z fabułą danej gry, Gry o Tron, e, Walking Dead, cokolwiek, Firewatch, jaką macie tak naprawdę, jaki ma, jaką macie motywację do tego, żeby wrócić do tej gry i zagrać jeszcze raz? Bo tak naprawdę chyba już takiej motywacji nie ma. Być może chcecie poznać inne opcje, ale to jest naprawdę dla tych wytrwałych, bo już znacie, wiecie, co tam się wydarzy, także nie ma jakby tej e, inicjatywy, żeby powrócić do gry i czerpać z tej gry dalej przyjemność. Dla przykładu, tak, jakaś cywilizacja, non-stop możemy w to grać, właściwie ta gra się nigdy nie nudzi. Każda gra jest w jakiś sposób troszeczkę inna, troszeczkę inaczej się rozwija te miasta, są inne jakieś wydarzenia, cały czas coś się dzieje. Uh, Faster Than Light to samo, cały czas coś się dzieje. Mamy chęć i motywację do tego, żeby wrócić do tej gry. W tych przygodówkach, opowieściach? Nie bardzo. No i na koniec taka moja metoda na tego typu gry to po prostu znaleźć sobie jakiś kanał na YouTubie, który nagrywa gameplay z tej gry i jeśli uważam, że ta osoba fajnie to robi i fajnie nagrywa, to po prostu obejrzeć sobie całą grę u tej osoby. Po pierwsze, nie wydaje pieniędzy, po drugie, zapoznaje się z fabułą, która jest tak naprawdę istotnym elementem, jeśli nie kluczowym i jedynym, który wynika z tej gry. No i oczywiście nie muszę jakby też się frustrować tym, że wydałem tyle pieniędzy i nie mam tak naprawdę możliwości powtórzenia tej rozgrywki. Są oczywiście pewne wyjątki, tak jak powiedziałem, ten The Witness to jest gra, która się w styczniu pojawiła, której jestem troszeczkę ciekaw, ponieważ no to jednak twórca Braida utworzył, więc być może to będzie ciekawe i dlatego na przykład zupełnie nie oglądam tych filmów, bo czekam, aż się pojawi jakaś a to promocja, a to jakiś Humble Bundle, a to coś jeszcze innego, po prostu gdzie cena tej gry no, spadnie z czterdziestu dolarów na mniejszą wartość i wtedy pewnie ją zakupię. I zapoznam się osobiście wtedy z tą rozgrywką. No ale to jest właśnie pewne tytuły, które musimy tak sobie wyselekcjonować i to już od nas zależy, czy chcemy to obejrzeć gdzieś tam w filmie na YouTubie, czy być może po prostu jesteśmy cierpliwi i poczekamy, aż gra zostanie przeceniona. Tyle z mojej strony, aczkolwiek jestem ciekaw, co wy sądzicie na ten temat, na temat gier, które tak naprawdę chyba nie do końca są grami, są takimi troszeczkę interaktywnymi historiami, a, które nie posiadają właśnie tego, tej możliwości powtórzenia rozgrywki, ponieważ ta rozgrywka jest dokładnie taka sama przy kolejnych a, startach gry. No i pytanie, co wy na ten temat sądzicie, czy gracie w takie gry, czy być może właśnie oglądacie na YouTube, jeśli tak, to gdzie?
Piszcie w komentarzach pod tym filmem, jestem strasznie ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. Dodatkowo, ponieważ nie wiem, kiedy mogę się spodziewać odzyskania swojego komputera, piszcie w komentarzach, jakie inne tematy chcielibyście, żebym poruszył w takich właśnie vlogach, to ja chętnie sobie pogadam na ten temat. Adios!